Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, wynalazłem fantastyczny, cudowny sposób na to, żeby nagrywać krótsze audycje. Jest to taki, można by powiedzieć, zwiększenie czynnika motywacyjnego, czyli pyszny śledzik z cebulką zostawiony w dole w kuchni, czekający na mnie, proszący: Marku, przyjdź i <laughs> zjedz mnie. Dzięki temu czynnikowi motywacyjnemu będę starał się dążyć do jak najszybszego rozwiązania sprawy codziennej audycji wieczornej. Zawsze były poranne, ale z powodu moich problemów z bezsennością, w które to problemy sam się wpędziłem przez nadużywanie środków nasennych. Pociesza tylko to, że wielu ludzi ma taki problem. Ja na szczęście, jak już przestała mi wystarczać tabletka, która jest wymagana, no to już się kapnąłem, że zaczyna się coś niedobrego dziać, więc według najlepszej wiedzy pochodzącej z forum dla osób nadużywających różnych substancji, bo tam też jest opisane, tam praktycznie większość leków, także nasennych jest opisywana, trzy cztery bezsenne noce i powinno być, powinno być w porządku. No ale ja przyjąłem taką strategię, że temu receptorowi dam odpocząć i w tym czasie nie stać mnie teraz, zwłaszcza przed Wrocławiem i, i sprawami we Wrocławiu i w Częstochowie, na to, żeby cztery doby nie przespać. Zaczynam kichać codziennie. Teraz wchodzimy w bardzo niebezpieczny okres, bo jeśli teraz bym dostał jakieś anginy na przykład, czy zapalenia oskrzeli, to już bym do siedemnastego się na pewno nie wyleczył. Ale jeśli byłaby jeszcze grypa, to jeszcze w ciągu trzech dni mogę dostać i się w ciągu sześciu dni wykurować. Jeśli to byłaby słaba grypa i naprawdę dobrze bym się kurował. Więc to jest dosyć niebezpieczny okres, nie będę ukrywał, że jestem tym zestresowany, a przecież może być lockdown, może być tak, że przełożą rozprawy i no to sobie wyobraźcie, co to dla mnie oznacza, jak, jak ja czasami przez kilka dni zbieram się do wyjazdu do Biedronki, a będę musiał się przemieścić kilkaset kilometrów do Wrocławia, wynająć hotel, spotykać się z ludźmi często mi, znaczy nie często, ale też z ludźmi mi nieżyczliwymi, którzy mi grozili śmiercią, tam kalectwem i tak, i tak dalej, i tak dalej, et cetera. Potem będzie dzień przerwy, który nie wiem, czy będę tu wracał na Podkarpacie, czy tam zostanę. I dziewiętnastego muszę być w Częstochowie o dwunastej na rozprawie w sądzie na ulicy Dąbrowskiego o godzinie dwunastej przy sali numer pięć. I jakoś zorganizować, no będę też musiał z ludźmi się spotkać, którzy dla mnie przyjechali, poświęcili się. Nie mogę od razu zwiewać, więc pewnie w okolicach szesnastej, siedemnastej będę musiał zorganizować sobie powrót z Częstochowy na Podkarpacie. Nie wiem, jak się to odbędzie, wiem, że połączenia kolejowe są fatalne.
Może autobus. No jest to dla mnie jedno z największych wyzwań w życiu, to mogę Państwu powiedzieć. Może bardzo duże było wyzwanie ta pierwsza rozprawa we Wrocławiu, bo jeszcze nie wiedziałem, czy ktoś do mnie przyjedzie, mi pomoże. No więc może tu był większy stres, ale tu są jednak te dwie rozprawy, jest to... Nie wiem, jak to jest możliwe, ci, którzy wiedzą, co to jest I B S zaawansowane, to, no to po prostu mówią, to jest niemożliwe. No jest to możliwe dzięki farmakologii, bez szczegółów. A bez szczegółów dlatego, bo przecież Państwo tutaj przyszli, żeby posłuchać audycji, a nie tego, jakie leki biorę na ból brzuszka, tak? Tak więc, szanowni Państwo, no jest to dla mnie olbrzymie wyzwanie, więc proszę brać poprawkę na to, że stres będzie się nasilał, będę coraz częściej miał bezsenność. No jest to dla mnie olbrzymie wyzwanie. To, że to się tak złożyło, ten siedemnastego listopada we Wrocławiu sprawa, przy czym podkreślam, to będzie już sprawa pełna. I dziewiętnastego listopada ta Częstochowa to będzie chwilę, bo to sprawa pojednawcza. No to jest po prostu chichot, diabelski chichot i olbrzymie wyzwanie. Nawet olbrzymie to jest mało powiedziane. Nie wiem, jak sobie poradzę, ale no będę musiał sobie poradzić. Nie ma po prostu wyjścia, trzeba to doprowadzić do końca. Już teraz nie mogę się ugiąć i no i nie zrezygnuję, no chociażby nie wiadomo co, no tylko mnie może zatrzymać infekcja, tak, no bo co człowiek zrobi, jak będzie chory, nawet go nie wpuszczą do sądu, więc nie powstrzyma mnie nic. Po prostu muszę doprowadzić do, do tego, żeby zapanowała sprawiedliwość i prawo, prawo i sprawiedliwość w tych naszych sprawach. Aczkolwiek hejterzy wydają się uciekać, kasują wszystko, kasują multikonta. Nie wiem, podkreślam jeszcze raz, nie wiem, nie mam pojęcia, co się dzieje, ale podejrzewam, że się niedługo wszyscy dowiemy. Więc przejdźmy do audycji. Przepraszam, że tak trochę za długo, no ale taka jest właśnie sytuacja, że to wszystko ma wpływ też na audycję i na, na to, co mówię. Więc, szanowni Państwo, dzisiaj miałem przyjemność rozmawiać z bratem moderatorem Quo Vadisem, ale nie z bratem starszym w wierze, tylko bratem moderatorem. No i że żeśmy tam sobie rozmawiali, no i tam padł, padło takie stwierdzenie, że jak chłopy sobie dadzą, że to się tak wydaje, że jak chłopy sobie dadzą po, po razie, czyli się uderzą, no to tak jakby później lepiej ze sobą się kumplują. Jest to temat bardzo, bardzo delikatny. Jest to temat bardzo, można nadepnąć na czułą strunę, dlatego chętnie go poruszę, bo no w sumie mi nie zależy już. Tyle poruszałem tematów <laughs> drażliwych.
Że ten to jest pikuś. Więc powiem Państwu tak, jest to powiedzenie, które ma częściowo rację, tylko i wyłącznie częściowo. O tym, że dwóch mężczyzn może zapałać do siebie, podkreślam, tu bez żadnych podtekstów, żaden miłość homo, żadne jakieś tam zbliżanie chłopów czy coś takiego, tylko mi chodzi o taką zwykłą przyjaźń, że kumple lubią ze sobą spędzać czas. Jeden opowiada kawał, śmieszny czy nieśmieszny, drugi się śmieje, tak, i na odwrót, i lubią ze sobą spędzać czas i są podekscytowani, jak ze sobą się w końcu spotkają, że gdzieś tam pójdą sobie na miasto, czy na wódeczkę, czy na dziewczynki. Oczywiście żartuję, tak, no, czy na dziewczynki, no. Do żon z kwiatami oczywiście, do małżonek z kwiatami, z prezentami, czekoladkami, to jest oczywiste. A mówiąc poważnie, w tym twierdzeniu jest trochę prawdy. Ale uwaga, w tym twierdzeniu jest tyle prawdy, że muszą być spełnione pewne warunki do tego dania sobie po razie. Czyli tak, dwóch chłopaków, dwóch mężczyzn musi się uderzyć plus minus w te same miejsca. No bo zobaczcie, jeśli jeden uderzy drugiego w zęby i mu wybije zęba i będzie parę tysięcy kosztowało plus bólu dentysty, chodzenie, strata czasu, nerwy, a drugi dostanie w nos, poleci trochę krwi, tak, czy pod oko zejdzie opuchlizna po kilku dniach, no to wtedy nie ma miejsca na przyjaźń, bo jedna strona będzie bardziej upokorzona. No jak mają się przyjaźnić? Tutaj jest jakaś taka malutka opcja jakiejś przyjaźni, ale naprawdę niewielka. Jeśli jeden dostał strzała i stracił zęba, drugi się dostał w nos czy pod oko i, i się tam pogodzili i jeden drugiemu zapłacił za te wszystkie rzeczy, postawił dobrą wódeczkę, dobrą kolację, dobre dziewczynki. Oczywiście tu żartuję, mówię tak, bo to tak się mówi, wiadomo. Jest jakaś mała szansa, ale niewielka, bo jednak strata zęba to mimo wszystko sztuczny ząb to nie jest to, co prawdziwy. Nie mówię z doświadczenia, bo nigdy nikt mi nie wybił zęba, chwalić Pana dobrego Boga, ale to nigdy nic nie wiadomo jeszcze, więc pu, pu, pu. Natomiast w kichawę dostałem nieraz i miałem już nieźle rozpłaszczony nos. E, także, szanowni państwo, może być ta przyjaźń, jeśli obrażenia są mniej więcej takie same. I uwaga, jeśli jeden z chłopaków upadł i drugi upadł i podnieśli się mniej więcej z tymi samymi obrażeniami, jest jakaś możliwość zawarcia później się przyjaźni. Oczywiście tam pokrzyczą na siebie i tak dalej, potem może tam odnajdą jakieś wspólne hobby i w sumie tam może są w jednym otoczeniu i się jakoś skumplują, bywa. Ale musi być mniej więcej podobne obrażenia. Jeśli ktoś się wywrócił, drugi się też może wywrócić, czyli musi być jakaś równość w obrażeniach. Bo jeśli jeden będzie miał pobitą całą twarz, a drugi nie będzie miał śladu, To wtedy mamy do czynienia z sytuacją, że jeden będzie się czuł upokorzony. Czy taka przyjaźń może funkcjonować? No ja bym nie potrafił. Może są ludzie, którzy potrafią, ja bym nie potrafił. No nawet jakby się tak zdarzyło, że no na przykład byłaby jakaś moja wina, chociaż ja się do nikogo nie zaczynam, no ale załóżmy, no bym, ktoś by mnie zawadził, przez pomyłkę bym coś krzyknął, byłbym w złym humorze, ząb by mnie bolał, no i on by mnie pozbawił tego bólu razem z zębem. No to wtedy machnąłbym ręką, tak? Machnąłbym ręką, no moja wina czy coś, ale nie chciałbym się kolegować ze osobą, która mnie upokorzyła, która sprawiła, że byłem na ziemi. Albo że zwijałem się z bólu, czy no jakieś takie rzeczy, wiadomo, człowiek się zwija, chlipie, tak, niektórzy się potrafią popłakać, inni coś wrzeszczą, tak, tracą panowanie, to już przy takich mocniejszych mantach jest. Bywa i tak, no tutaj oczywiście nie ma co mówić o chyba o żadnej przyjaźni, chyba że ktoś jest sadomasochistą. Czyli równe mniej więcej obrażenia. Jak oboje będą mieli stłuczone twarze, to oboje muszą mieć mniej więcej porówno. Oboje muszą spędzić plus minus ten sam czas na ziemi i oboje muszą odejść mniej więcej być mobilni, no bo jak jeden, jednego będą nieśli koledzy, tak jak w liceum tam napuścili chłopak z, z rok klasy młodszej, który miał brata w, w grupie ząbkowskiej, napuścił na mnie tego Ruska tam ząbek, no to go tam koledzy ponieśli, tak, a ja miałem gdzieś tam, nawet chyba, nawet nie miałem, nie, nie miałem lima, miałem jakieś zadrapanie czy coś, ale to naprawdę nie wyglądało na bójkę. Więc no nie może być tak, no ja bym się z nim na pewno nie, znaczy ja mógłbym się z nim przyjaźnić, ja do niego nic nie miałem, no chciał mnie, przyjął zlecenie na pobicie, dostał łomot konkretny i no mogę się z nim przyjaźnić, nie ma problemu, podejrzewam, że z jego strony byłyby pewne zgrzyty. No, tam słyszałem, że chciał przyjechać przez dłuższy czas i załatwić sprawy. Na szczęście dla mnie, na szczęście dla mnie, bo jakby chcieli to dobrze załatwić, to z całą pewnością bym, by mi zrobili krzywdę w kilku, czy tam z jakimś sprzętem. Nie miałbym szans. Więc oczywiście muszą być takie same obrażenia, ten sam czas, wszystko musi być mniej więcej wyrównane. I obrażenia muszą kosztować tyle samo, no bo jeśli jednemu wybiją zęba i drugiemu wybiją zęba, no to, no to mniej więcej mamy porówno, ale też trzeba się zapytać teraz, no jeśli ktoś będzie miał wybitego przedniego zęba, który wpływa na atrakcyjność, na wygląd, na to, jak nas odbiera otoczenie, prawda? A ktoś tam straci gdzieś, zaraz sobie przeliczę, jeden, dwa, trzy, cztery, no powiedzmy piątkę, no to jeszcze jakoś tam się będzie mógł uśmiechać, żeby tego plus minus nie było widać. Zresztą nie wiem, jakie są różnice w kosztach. Podejrzewam, że przedni no musi być ładniejszy, bo jest bardziej eksponowany, ale nie mówię tego na pewno. No załóżmy, że gdzieś mu tam jakiś ząb, no piątka niech będzie, wyleci. No to sami widzimy, że jest różnica. No jeden dostanie trzy tysiące, drugi półtora tysiąca, tak, jeden ma większą szkodę, drugi mniejszą wizerunkową, więc tutaj też nie będzie raczej przyjaźni, bo powtarzam, mówię o dwóch honorowych chłopakach, o dwóch chłopakach z jakimiś ambicjami, z jakimś honorem, z jakąś dumą własną, tak, którzy no, nie będą schylali głowy przed kimś, kto ich złomotał, bo to jest po prostu no, w jakiś sposób upodlające, tak. No ja bym nie potrafił, wielu chłopaków też by nie potrafiło, więc mówię, to są właśnie naturalne bariery, które się temu przeciwstawiają, więc jeśli chłopy sobie dadzą po razie, jeśli ktoś tak mówi, to pamiętajmy, że tylko przy równych obrażeniach, przy równym czasie rehabilitacji, na przykład może być tak, że jeden będzie miał podbite oko, drugi będzie miał, nie wiem, no strzelam, no co tu może być, no rozkwaszony nos, no ale ten z rozkwaszonym nosem będzie tam jakoś się zachowa tak, to nie jest nic złego, tak, no ludzie różnie reagują na ból, tak, jak ktoś zwłaszcza pierwszy raz dostaje pięścią w nos, no to jest straszny szok, zresztą i za drugim, trzecim też jest duży szok, no ale można się nauczyć, że nawet jak się ma oczywiście do jakiegoś stopnia ból, to na, nadal się lejesz, tak, i to jest bardzo ważne się tego nauczyć, że jak jest ból, zalewa cię krew, to się lejesz dalej, tłuczesz. To jest bardzo ważna rzecz, bo wielu ludzi pod wpływem bólu e, zaprzestaje walki. Jeszcze byliby w stanie walczyć, ale ból ich rozkłada. Nie są w takim stanie emocjonalnym, żeby sobie poradzić, czy to jest gniew, czy bardzo duży strach, czy desperacja, czy chęć czegoś udowodnienia. Ludzie mają różne motywacje. Więc na przykład może być tak, że jeden chłopak będzie miał obrażenia dużo mniejsze, ale się to tak zachowa, no piśnie coś, krzyknie. Powtarzam, to nic złego, ludzie różnie reagują na stres. Nie można nikogo oskarżać, że w chwili bólu był zaskoczony swoją reakcją. No ludzie po to chodzą na sztuki walki, żeby takie rzeczy nauczyć się ich, walczyć dalej mimo obrażeń. Ludzie się tego uczą, no to jest tak, jakby się obrażać na kogoś, że, że ktoś, nie wiem, no nie zna języka chińskiego, tak? Mandaryńskiego, więc no, no nie uczył się, to tego nie zna. No skąd ma znać, jak ma się nauczyć mówić po chińsku, jak się tego nie uczył? Pewnych rzeczy trzeba się nauczyć. Niektórzy się ludzie rodzą, są jakieś takie zwierzaki z dużym poziomem testosteronu, co od najmłodszych lat są, jakby to powiedzieć, no twardzielami, tak? Ale zwykły człowiek musi się tego nauczyć. I taki zwykły człowiek może się tak wprawić, że i tego twardziela rozniesie, ale musi trenować. No jeśli ktoś nie trenował sztuk walki, a nikt nie ma obowiązku tego trenować, to reakcja może być faktycznie, jak to się mówi, upadlająca, ale ja podkreślam, upodlenie to jest nieuczciwość, nieuczciwość, oszukiwanie kogoś, oczernianie, ale nie to, że ktoś dostał mocne uderzenie i go bolało, bo niektórzy ludzie mocniej odczuwają ból. Jeśli chodzi o, ze- o zęby, to wiadomo, że są włókna Tomesa. U niektórych ludzi jest tak, że się do zębów nie można dotknąć, na przykład u mnie. Znaczy do zębów się czasami można dotknąć, a czasami nie. <laughs> Ale są ludzie, co mają jeszcze gorzej niż ja i to dużo gorzej, bo nie działają znieczulenia, u mnie działają znieczulenia. A są tacy, co trzy dawki dostają w dziąsło, spuchnięte całe. No to znieczulenie to jest taka mała, taka mała ampułka z płynem, który tam blokuje przewodzenie nerwowe. I takie trzy ampułki mieć wstrzyknięte, to dziękuję bardzo i nadal ich boli. Są ludzie, którzy mają stresory psychiczne, zwłaszcza dzieci w gabinetach stomatologicznych. Jest ryk, płacz. Byle dotknięcie do zęba wcale ich nie boli. Ale oni tak reagują. No i co zrobić? No co, upodlił się? No nie upodlił, no niektórzy tak reagują. No to to jest tak, jakby się wyśmiewać z kogoś, że go boli ząb u dentysty. No jedni mają to bardziej fizjologicznie i psychicznie to przeżywają, inni gorzej. Są tacy, co byli torturowani wręcz przez dentystów w młodości i potem noszą ze sobą traumę do końca życia. Nie można im się dziwić, że się boją. Można ostatecznie zamówić anestezjologa i uśpić zawodnika i zrobić mu tam parę kanałówek, te najgorsze rzeczy. Chociaż później jest wyjmowanie trucizny i wsadzanie tych igiełek Lentilo do kanału, no to jak moja przyjaciółka mówi, nie, Marek, nic nie boli. Nie, Marek, Marek, na sto procent nic nie boli. Spójrz na mnie, Marek, nic nie zaboli. Delikatnie włożę tą igiełkę. Aaaa, kurwa. No i to tak jest za każdym razem. Dlatego teraz noszę, sam często go wymieniam, sztuczną plombę już chyba od trzech miesięcy i po prostu przedłużam, przedłużam ten czas, zanim igła Lentilo spotka się z prawdopodobnie już martwymi nerwami mojego zęba trzonowego. Przedłużam, bo im każdy dzień to troszeczkę mniejsza szansa na to, że zaboli. No, według medycyny nie powinno zaboleć, ale no parę razy zabolało. Niektórzy mają taką wrażliwość, a na przykład moja mama praktycznie dałaby sobie kanałówkę zrobić bez znieczulenia. Wolała wziąć jakieś tam lekkie, delikatne, ale wszystkie borowania, wszystkie jakieś rzeczy bez znieczulenia jej to w ogóle nie bolało. A u mnie, no zobaczcie co jest. Natomiast mój tata przeżył traumę, bo jak mój tata jest rocznik cztery jeden i niestety jak był młody, to borowali. Teraz maszyna do borowania wydziela się woda, bo im jest goręcej, tym jest większy ból. I tam inne są procesy takie negatywne i wtedy pani miała, przepraszam, że użyję tego słowa na P P, no takie, co w rowerze się naciska i to były wolnoobrotowe wiertareczki. Miał bardzo wrażliwe zęby, więc on przeżył horror u, u dentystów, więc no to się różnie trafi, tak? No ja odziedziczyłem po ojcu płuca, zęby, a po mamie chyba układ nerwowy słaby i, i te sprawy z brzuchem, więc gdybym po ojcu wziął jelita, które ma w stanie wyśmienitym, a po mamie wziął płuca i zęby, no to byłbym zupełnie innym człowiekiem. No jakoś poszło tak, jakoś tak poszło. No ale za to jestem bardzo przystojny i no i tyle, no to warto było to zrobić. <laughs> Dlatego, szanowni państwo, jak sobie mężczyźni dadzą po razie, no to... No chyba, że to jakoś mówią tak, że jak sobie <laughs> mężczyźni zrobią po razie, fuj, ochyda. Więc jak mężczyźni dadzą sobie po razie, ale po równym razie w tym samym miejscu będą mieli takie same obrażenia i podobną technikę, przepraszam, podobną psychikę, kurde, już jestem tak zmęczony, muszę tego śledzika zjeść. Podobną psychikę, która podobnie odbierze te same obrażenia, no to wtedy jest jakaś wspólna platforma, powiedziałbym nawet obywatelska, do wystąpienia jakichś tam atomów, ba, kwarków przyjaźni. Jeśli będzie taka wola obydwu stron. Wola Boża i wola ludu pracującego miast i wsi, a jeśli nie będzie, no to nie będzie. Także, szanowni państwo, to byłoby tyle. Dobrze, no to chyba wszystko powiedziałem, co miałem do powiedzenia. Czyli niespecjalnie nic mądrego. Pozdrawiam Państwa serdecznie, miłego wieczoru z Panem Dobrym Bogiem. Chłop w dom, Bóg w dom. Podnoszę tutaj najmniejszy palec do góry, bo wszystkie już zabrały łobuzy. A trzeba sprawdzić, czy ten mały palec, jakby ktoś z Państwa też miał jakąś wiedzę, ktoś napisał na streamie ostatnim, że trzeba sprawdzić, czy ciepłolubni nie mają tego paluszka, bo my sobie tu będziemy paluszek zadzierali, zadzierali i... a to się potem okaże, że to coś oznaczało, na przykład tacy zoofile, tak? Ciepłolubni zoofile. Nie daj Panie dobry Boże. Pozdrawiam Państwa serdecznie. Miłego wieczorku, cześć.